Cześć, jestem Maciek, to jest kanał Wasze Forum Dialogu. W zeszłym tygodniu obiegła nas niesamowita informacja. W Polsce ma powstać nie jedna, nie dwie, a trzy elektrownie atomowe.
Wow.
Pierwszej patronatem ma być Jacek Sasin. Jednak czy znacie jakąkolwiek inwestycję, która zarządzana przez niego została ukończona? My mówimy sprawdzam. Dlatego zacznijmy od początku. W zeszłym tygodniu nasze media obiegła niesamowita wiadomość. Otóż Jacek Sasin wraz z minister Moskwą polecieli do Stanów podpisać kontrakt na pierwszą elektrownię atomową. Wykonawcą tej inwestycji ma być amerykańska firma Westinghouse. Co wiemy tak naprawdę o firmie Westinghouse? Firma ta została założona w tysiąc osiemset osiemdziesiątym szóstym roku przez George'a Westinghouse'a w Pittsburghu w Pensylwanii. Firma Westinghouse przez wiele lat przechodziła w różne ręce, od amerykańskich poprzez niemieckie, brytyjskie, aż w końcu trafiła w ręce japońskie do firmy Toshiba w dwa tysiące szóstym roku. W latach dwa tysiące piętnastym do dwa tysiące szesnastego okazało się, że doszło do skandalu finansowego. Otóż księgowi zawyżali wartość firmy Westinghouse i nie tylko, bo Toshiby również. Spowodowało, że nie publikowano rezultatów finansowych i jak bardzo straty przynosi ta firma. Jednak już w dwa tysiące siedemnastym roku firma Toshiba Westinghouse zgłosiła bankructwo firmy, czyli ogłosili upadłość. Jednak rząd amerykański w związku z tym, że niektóre inwestycje były zaczęte na terenie U S A, dał im gwarancję finansową. To z kolei pomogło i umożliwiło sprzedaż firmy Westinghouse z rąk Toshiby w ręce Brookfield Asset Management, kanadyjskiego inwestora. Z kolei w tym roku firma Brookfield odsprzedała czterdzieści dziewięć procent Westinghouse firmie Cameco i teraz wspólnie dzierżą władzę nad potentatem nuklearnym. Spójrzmy teraz na aspekt technologiczny. Istnieje wiele kryteriów podziału reaktorów jądrowych. Najpopularniejsze rodzaje reaktorów stosowanych i używanych na świecie to reaktory prędkie powielające, reaktory ciśnieniowe wodne, reaktory gazowo-grafitowe, tak zwane wysokotemperaturowe, reaktory ciśnieniowe na ciężką wodę oraz reaktory wodne wrzące. W Polsce ma być zainstalowany reaktor A P tysiąc. Jest to reaktor typu P W R, ciśnieniowo-wodny, z ulepszonym wykorzystaniem pasywnego bezpieczeństwa jądrowego i wieloma cechami konstrukcyjnymi mającymi na celu obniżenie kosztów kapitałowych i poprawę ekonomii. Ma on dostarczać tysiąc sto siedemnaście megawatów mocy.
Pewnie się zastanawiacie, czy tego typu reaktory są już obecne gdziekolwiek na świecie. Otóż już cztery reaktory są aktywne. Dwa reaktory w elektrowni Sanmen w prowincji Zhejiang oraz kolejne dwa w elektrowni Haiyang w Shandong. Tak, czy ta inwestycja została zrealizowana zgodnie z założeniami i z planami? Czy firma Westinghouse dostarczyła to, co było zaplanowane? Otóż odpowiedź na to pytanie brzmi nie. Budowę reaktora w elektrowni Haiyang zaczęto w dwa tysiące dziewiątym roku i miała się zakończyć w dwa tysiące trzynastym roku. Jednak działanie pierwszego reaktora w elektrowni Haiyang rozpoczęto dopiero dwudziestego drugiego października dwa tysiące osiemnastego roku, to jest pięć lat później. Ta sama sytuacja miała miejsce z reaktorem w elektrowni Sanmen. Dlatego Chińczycy podpisali umowę z firmą Westinghouse, która obejmowała transfer technologii. Umowa ta również zapewniała, że Chińczycy dołączą się do ulepszania projektu reaktora A P tysiąc, ale również wesprą projekt budowy większego reaktora, tak zwanego C A P tysiąc czterysta. Przez tą współpracę Chińczycy dostali bezpośrednio rysunki reaktorów oraz znają bezpośrednio, jak działa dokładnie ten reaktor. Dodatkowo Chińczycy utworzyli w Chinach fabrykę, która specjalizuje się w produkcji części do tych reaktorów. I właśnie dlatego magazyn Forbes nazwał firmę Westinghouse chińskim koniem trojańskim. Firma Westinghouse miała budować również reaktory w Stanach Zjednoczonych. Otóż w Karolinie Południowej były budowane dwie jednostki w letniej elektrowni jądrowej, tak zwany Virgil C. Reaktory te miały być ukończone w dwa tysiące trzynastym roku, jednak aż do dwa tysiące siedemnastego roku konstrukcja ta nie została wykonana. Jednak w dwa tysiące siedemnastym roku po szeroko zakrojonej analizie kosztów budowy bloków dwa i trzy oraz po ogłoszonym przez firmę Westinghouse bankructwie stwierdzono, że tę inwestycję należy wstrzymać. W dodatku czterech prezesów firmy Westinghouse zostało oskarżonych o szpiegostwo oraz naruszenia bezpieczeństwa, w sumie szesnaście zarzutów, za co mogli indywidualnie trafić do więzienia nawet na dwadzieścia lat. Kolejne dwa reaktory są budowane w stanie Georgia, w elektrowni Vogtle Electric. Postanowienie o wybudowaniu tej elektrowni podpisano w dwa tysiące ósmym roku. W dwa tysiące dziesiątym roku prezydent Obama ogłosił federalną gwarancję kredytową w wysokości osiem i trzy dziesiątych miliarda dolarów na budowę dwóch bloków A P tysiąc w fabryce Vogtle. Liczono, że całkowity koszt budowy dwóch reaktorów wyniesie czternaście miliardów dolarów. Liczono, że projekt ten zostanie włączony do życia w dwa tysiące dwudziestym roku. Jednak ponownie ogłoszono opóźnienia w dokończeniu tego projektu.
Projekt do dziś pochłonął trzydzieści miliardów dolarów, a kolejne opóźnienia do pierwszego kwartału dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku to kolejne dziewięćset dwadzieścia milionów dolarów. Po ukończeniu tej inwestycji szacuje się, że, że ta elektrownia zasili nawet pół miliona domostw oraz wiele biznesów, a także da zatrudnienie na stałe ponad siedmiuset osobom w Stanach Zjednoczonych. Firma Westinghouse miała budować swoje reaktory w Ukrainie, w Indiach, w Wielkiej Brytanii i w Turcji. Jednak pomimo tego, że kontrakt z Turkami został podpisany w dwa tysiące piętnastym roku, do tej pory żadna budowa nie została rozpoczęta. Dlaczego w takim razie Jacek Sasin podpisuje umowę z firmą, która tak naprawdę w historii nie sprawdziła się, a każda ich budowa kosztowała dany kraj wiele miliardów strat, by dokończyć tą inwestycję? Ma to jakiś związek z relacjami Andrzeja Dudy z Chińczykami? Czy ma to jakiś związek z tym, że właśnie firma Westinghouse jest nazywana chińskim koniem trojańskim? Czy jest to może kolejny uzależnienie się od Chińczyków w postaci nie tylko pożyczek, ale również inwestycji? Dlaczego Polska nie wybiera firmy, która jest sprawdzona, która dostarczyła wiele reaktorów i znajduje się w pierwszej dziesiątce firm na świecie? To pytanie pozostaje nam zadać panu Jackowi Sasinowi. Może kiedyś odpowie. Wybrano już lokalizację pierwszej elektrowni jądrowej. Ma to być Lubiatowo-Kopalino w gminie Choczewo w powiecie wejherowskim w województwie pomorskim jako preferowane miejsce pod budowę. Od dwa tysiące siedemnastego roku przeprowadzano tam badania środowiskowe i lokalizacyjne i spełnia ta lokalizacja wszystkie wymagania nie tylko środowiskowe dla tego typu obiektów, ale również bezpieczna jest ona dla mieszkańców. Media donoszą, że nasz wybitny specjalista od wszystkiego, wójt z Pcimia, Daniel Obajtek, zaczął kupowanie nowych działek na Pomorzu i to w okolicy, gdzie ma powstać elektrownia atomowa. Daniel Obajtek w sierpniu tego roku kupił dwie działki o łącznej powierzchni szesnastu hektarów w miejscowości Borkowo-Lemberskie w gminie Choczewo. Chociaż prawo pierwokupu tej ziemi miał mieć Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa, to ten ośrodek nie skorzystał z tej okazji. Trzeba przyznać jednak, że ośrodek jest zarządzany przez Waldemara Humięckiego, który tak się składa, że do dwa tysiące siedemnastego roku pracował dla Daniela Obajtka. I pewnie się zastanawiacie, po co Danielowi Obajtkowi te ziemię? Otóż jak donoszą dziennikarze Onetu, pan Obajtek planuje zrobić tam ośrodek dla tych, którzy przyjadą budować przyszłą elektrownię atomową w Polsce. Zgodnie z zapowiedziami naszych rządzących, głównie pani minister środowiska i klimatu Anny Moskwy, budowa ma rozpocząć się w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, natomiast zakończyć w dwa tysiące trzydziestym trzecim.
Bez względu na naszą opinię, czy ta elektrownia powstanie, czy nie, jakie będą opóźnienia, ile może to nas kosztować, czy inwestycja zamknie się w stu miliardach złotych, jak to teraz ogłoszono, my trzymamy kciuki. Ze względu na to, że ceny prądu faktycznie idą w górę, nasza niezależność energetyczna jest najważniejsza. A jeśli Ci się podobało, nie zapomnij zostawić łapki w górę, zasubskrybować nasz kanał oraz kliknąć dzwoneczek, aby być na bieżąco z naszymi przyszłymi produkcjami. Zapraszamy!